Kochani, witajcie na moim kanale. To jest mój pierwszy filmik, ponieważ wcześniej nie nagrywam. Ogólnie teraz jestem u mojej cioci oraz wujka i teraz ogólnie tak w sumie to jestem na balkonie i e, czekam właśnie, aż mi się zrobi grill, bo robi mi się clear, grill, mam elektrycznego i robi, robią mi się kurczaczki. Ja ogólnie nie nagrywam jakąś kamerą albo czymś, nie wiem, tylko po prostu zwykłym telefonem Samsungiem Galaxy S dwadzieścia, to jest chyba najnowszy model. Ogólnie mam, e, tu są cztery koty, ale mogę wam pokazać jednego. No co, kotełek? Co ty mi powiesz? Ojeju, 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 moje kochane. W ogóle przepraszam za takie mm, ale to grill. O, i ogólnie przed chwilą padało, ale pogoda już się o wiele, wiele lepiej polepszyła, jest e, bardzo fajnie i polecam. I czekam właśnie, aż mi się robi grill.
Gdzie musisz wsadzić ten swój szczypski, no? A muszę, muszę. Bo słyszę.
I ogólnie teraz przyszłam do domu i oglądam mój ulubiony serial dziewiętnaście plus. Pozdrawiam wszystkich. To był taki szybki vlog, więc papa. Yy, możecie oczywiście zostawić coś po sobie, jeżeli postaracie się jak najwięcej wbić łapek w górę, to zrobię jakąś poranną rutynę lub wieczorną. Piszcie też w komentarzach. Możecie też oczywiście zostawić subskrypcję oraz y, le, y, łapki w górę i będą e, jeszcze więcej różnych, ale to różnych filmików. Naprawdę będzie ich dużo, cały czas się będę starać, więc pa pa!